Witajcie na kanale ZeptoBox. Dziś będę pewną SolarEdge'a demontował już. Chcę Wam pokazać, jak wygląda to oprogramowanie. Filmuję oczywiście ekran telefonu, może to nie jest zbyt dla Was fajne. To jest taki najładniejszy dzionek, jeżeli chodzi o wykres. W miarę ładny. Moc maksymalna tutaj uśrednia też jakoś na tych wykresach, w każdym razie było szczytowo nawet 2,8 kW. Na wykresie oczywiście się to trochę uśrednia, więc inaczej wygląda. No tak jak widzicie tutaj 18 kWh SolarEdge wyprodukował z tymi optymalizatorami mocy. I 31 tak to wyglądało. Tak 30 maj. I tak 29. Z tego co tutaj pamiętam, to ten dołek, którego, żeby było śmieszniej, tu nie było z jakiegoś powodu, może było więcej rozproszonych chmur. Właśnie tu jest zazwyczaj ten dołek, gdzie przychodzi cień od wieży ciśnień. Z optymalizatorem mocy jest to znacząco niższy spadek, ale niestety i tak jest, no bo wieża ciśnień jest bardzo duża. I teraz to, co jest fajnego, to że no tutaj coś się akurat wywaliło, jak widzicie, chcę Wam pokazać. Więc no jeszcze ostrość się nie chcę ustawić. Że pokazuje, ile z każdego panelu i z każdego stringu, tu jest akurat jeden string, 11 paneli, ile wytworzyło się energii. Więc jest logika i logiczny i fizyczny układ. Oczywiście fizycznego nie wprowadziłem. Właśnie. Czyli logiczny i fizyczny. To jest logiczny wygląd logicznego tego ciągu paneli. I z każdego można sobie na przykład statystyki z tygodnia, że 32,5 kWh brutto, netto 32,19, czyli to już wpompowane do sieci. I z każdego panela jakie uzyskano. Jak widać, różnice są 2,8, 3, 2,8 jest taka chyba najmniejsza, tak, a 3,08 jest największa. Czyli mniej więcej jest równo, z każdego panelu no, przychodzi ten cień, więc jakby obserwować moc na żywo, bo tu można w każdym w ten sposób obserwować. Tu wprowadziłem akurat, że producent Sharp, ale tak faktycznie nie jest, tylko chodziło mi o to, żeby wybrać moc. 250 W i aktualnie ile jest napięcie, ile mocy produkuje w tym momencie. W tym momencie mamy godzinę 15:56, więc Tak to wygląda. I właśnie pod tym względem te optymalizatory są fajne. Czyli, że mamy z optymalizatora 60 V, a z panelu 31,75 w tym momencie, moc 135 W, aktualny prąd 4,28. I on tak stara się to wszystko zrównać, żeby po prostu obojętnie jaki się kliknie. No, zobaczcie, ten panel na przykład w tym momencie daje 32 W zaledwie. Więc nie wiem, czy to już się odświeżyło akurat, czy nie. No, a tak czy inaczej można takie rzeczy sobie tutaj obserwować. 37, może słońce już zaszło. W każdym razie to są optymalizatory mocy pod tym względem fajne, bo od razu by się rzucało w oczy, jeżeli któryś panel produkowałby znacząco mniej tego prądu albo znacząco więcej, no to jest wiadomo, że wtedy coś by było. O, prawidłowo nawet skoczyło kilowatogodziny w końcu, więc tak to wygląda. Słuchajcie, także tyle z tego wszystkiego dobrego. Tak wygląda oprogramowanie, które tutaj jest. W tym momencie 1 kW prawie produkuje, 2,75 kW peak. Pokazuje pogodę od razu, więc tak się rzuca w oczy, że słońce nie jest pełne, tylko trochę za chmurkami, więc tak to będzie produkowało. Jak widać przez cały okres 136 kWh w tym miesiącu, czyli od 1 czerwca mamy drugi, tak więc wyprodukowało 32,18 kWh, dzisiaj 13, czyli zdecydowanie mniej niż wczoraj. No, także tak to wygląda. Teraz wracamy do tych paneli amorficznych. Więc przyszły złączki MC3, tak one wyglądają w środku. I dla porównania złączka MC4. Dlaczego MC4 są lepsze, fajniejsze? Każdy może zauważyć, jeżeli prąd płynie przez coś takiego, a coś takiego, no to oczywistym jest, że MC4 są wydajniejsze. Teraz co ja muszę zrobić? Przejściówkę z MC3 i wykorzystam tu stary kabel, który mam zarobiony już jakiś wcześniej, tam kawałek przedłużacza miałem do panela, który nie jest mi teraz potrzebny, to to przetnę na pół i wykorzystam jako przejściówka z MC3 na MC4 i będziemy testować panele amorficzne. Niestety już jest koniec dnia, jak wiecie, ale co z tego, podłączymy, potestujemy. No więc mamy godzinę 17 i z tych czterech paneli 60 W amorficznych niestety około 30 watów mamy sumarycznie, czyli mniej więcej by potwierdzało Ten maksymalny punkt z żarówką znalazłem. Oczywiście przy takim samym świetle. Także na żarówce było około 60 watów. Tutaj na pewno ten inwerter znajdzie lepsze parametry, ale nie o godzinie 17, gdy leżą panele na południe. Na północ, przepraszam, są pochylone. Tak jak akurat na dachu pasowało, tak je położyłem. Zaraz Wam pokażę. No, także o 17 już niewiele produkują. Jak widać, tak są położone na razie. Czyli tam mamy południe, tak jak tamte patrzą. Te są po prostu położone do testów. No i słońca, jak widać, nie ma, jest. Więc mamy następny dzień, godzina około 12. I jak widać, 130 watów produkuje się z tych trzech paneli 60 watów amorficznych. Więc całkiem nieźle, bo one oczywiście nie są w ogóle ustawione pod kątem do słońca. Czyli powinno być 150, 170 tak watów. Jest netto 110, 130, nawet tu chwilami, więc według mnie jest bardzo dobrze. No tu z tych paneli 2,1 kW, czyli pełna moc idzie z tych drugich, ale to normalne tam jest. <clears throat> No, także całkiem, całkiem wypadają testy. Tym bardziej właśnie, że są pochylone w drugą stronę do słońca. Zobaczymy jeszcze za godzinkę, jak to będzie wyglądało. Słuchajcie, no dzisiaj jest niestety dosyć kapryśne to słońce. W tej chwili jest 0 kW z tego, a 750 W zamiast 2,2, więc niestety mimo godziny prawie 13 nic nie zrobimy, żeby więcej pokazać, ale powiem Wam, że no jak dla mnie to jest ok z tymi amorficznymi panelami, że wyciągają 130 watów. Netto już mówię, tak? Netto, czyli to, co jest wpompowywane do sieci energetycznej. Słuchajcie, kochani, tak na szybko dogrywam tylko, że ja tam cały czas w głowie miałem, że podłączyłem 3 panele amorficzne, a przecież podłączyłem 4, więc 4 razy 60 ściągam tutaj, żeby znowu się nie pomylić, bo to powinno być 240 watów i tyle jest na kalkulatorze, czyli 240 watów powinno one dawać brutto. Oczywiście one mają swoje lata, 2007 rok, a 130 watów zarejestrowane, ale już tej mocy netto, czyli po przetworzeniu, no bym musiał pomierzyć prądy i napięcia po stronie paneli, żeby wiedzieć, ile dają brutto. Więc tutaj No taki suplemencik dogrywam. Dzięki za oglądanie. Lajkujcie, subskrybujcie, słuchajcie. I uwaga, jeżeli ktoś chce dać łapkę w dół, niech napisze dlaczego. Bo mnie to bardzo intryguje, dlaczego ktoś daje łapkę w dół. No przecież wie, że ja jestem gadająca głowa, gadający facet. Trochę teorii miesza z praktyką, praktykę miesza z teorią. No więc łapka w dół jest trochę nie na miejscu za to, że po prostu pokazuję, co robię. No chyba że ja się mylę. Dzięki serdecznie raz jeszcze. Do następnego.